Wzięło.
Kupisz Sergiuszowi lwa?
Ale y, kto tak mówi?
Nie.
Y,
Halo, mam stream.
Spoko, bo ja mam do ciebie pytanie.
No.
Pamiętasz, jak była taka sytuacja, że ty dużo donate'ów dostałaś?
No.
I ja się wtedy zapytałem cię, jakbym miał taką rzeczywistą potrzebę, to czy byś mi dała trochę pieniędzy? Ty powiedziałeś, że jak to będzie rzeczywista potrzeba, to mi pomożesz.
Nie kupię ci lwa.
No czemu mi nie kupisz lwa? Skąd o tym wiesz? Kup mi lwa, proszę.
Masz trzy koty.
Ale kurwa, ja chcę lwa mieć.
Ale to tak jakbyś miał lwa miniaturkę.
Dlaczego inni mogą mieć pięć lwów, a ja nie mogę mieć żadnego?
Sergiusz, jakby ci kiedyś brakło na czynsz, chodziłbyś głodny albo nie miałbyś się w co ubrać, to nawet cię pod swój dach przygarnę i ci pomogę, ale nie kupię ci kurwa lwa.
Dlaczego mi lwa nie kupisz?
Bo uważam, że po pierwsze, nie potrafiłbyś się nim zająć, po drugie, zjadłby ci syna, a po trzecie, kurwa, temu zwierzęciu byłoby z tobą źle.
Kurwa, potrafię zająć. Dlaczego niby?
No bo on woli być na swoim naturalnym środowisku, na sawannie gdzieś popylać i łapać antylopy.
To kup mi tam rancho.
Chcesz mieć rancho na sawanie i patrzeć sobie na lwy?
Nie, na mojego lwa, którego też mi musisz kupić, bo ja nie mam pieniędzy.
Wziąłbyś i tam zmarł na jakąś malarię pewnie, bo byś się nie chciał zaszczepić albo coś.
No nie, zaszczepiłbym się. No Jezu, nie szukaj wymówek. Kupisz mi lwa czy nie?
Nie.
No nie no! Jeszcze raz, kupisz mi lwa czy mi nie kupisz?
Nie kupię ci lwa.
To jest nie w porządku, co robisz.
Przykro mi.
Mhm. No dobra.
Dzięki za cynk, kolego z czatu. Wiedziałam, po co dzwoni, zanim zadzwonił.